Stąd takie dobre, tradycyjne polskie smaki. Tylko w Kauflandzie. Smaki, które pamiętasz z dzieciństwa i które odkrywasz wciąż na nowo. Dzięki stale rosnącej ofercie już ponad 270 artykułów Stąd takie dobre. Od czwartku do środy miód wielokwiatowy, słoik 1000 gramów 13,85 z Kaufland Card. A flaki wołowe, krojone, blanszowane, opakowanie 500 gramów jedynie 5,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Robię porządki. Wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Samsung Galaxy A16 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dzwonię do Kazimierza, że w Play jest najtaniej.
Którego?
<laughs> Dolnego.
W Maxi Zoo kupuj więcej za mniej. Teraz czteropak saszetek mokrej karmy dla kota Whiskas 85 gramów za 8 zł i 3 grosze przy zakupie 5 opakowań. A więcej promocji znajdziesz w naszych sklepach stacjonarnych. Maxi Zoo. Wszystko dla Twojego pupila.
Oliwka ma 7 lat. Każdy jej dzień to walka. Walka z bólem. Walka o lepsze jutro. O każdy krok. Pomóżmy Oliwce przejść przez życie z uśmiechem na twarzy.
Bez was to się nie uda.
Dzień dobry Państwu. Wznawiam posiedzenie. Na sekretarzy dzisiejszych obrad proponuję posłów Sebastiana Łukaszewicza, Łukasza Kmitę, Jolantę Niezgodzką oraz Aleksandrę Karolinę Uznańską-Wiśniewską.